Witam Was, jestem w Stegnie na plaży. Cześć. Cześć, na plaży jestem w Stegnie. Drugi dzień w Stegnie na plaży. Serdecznie Was pozdrawiam ze Stegny, z Morza Bałtyckiego.
Dzień dobry, maszerujemy sobie, jest godzina 8 rano. Już pomijam sprawę, że już jest pełno na plaży, ale fascynują mnie takie miejsca jak te. O, jedno puste, kolejne puste ktoś sobie zbudował rano o 7. I następne puste. Zaraz pokażę niebo, że Robert się wydziera. I puste. I mamy znowu dwie sekcje, które pięknie widać. Tu sekcja tych, którzy są nad brzegiem, bo tu jest blisko brzeg, a tam mamy z tyłu tych, którzy są na przy wydmach. I tu mamy kolejne puste. I czekają, jak Państwo zjedzą śniadanie, wstaną, to wtedy do tych pustych przyjdą. Ale apartamenty są tu od 7 już zarezerwowane. Jakaś paranoja po prostu. I następny pusty. To ci brzegowcy, którzy... Już nie ma miejsca w pierwszym rzędzie, jak ktoś teraz przychodzi, musi w drugim. I następny pusty. Proszę bardzo. I tu następny pusty, proszę bardzo, jaki. O, tu się zbudował, proszę jaka. Państwo sobie zajęli pół plaży. A ja bym tu usiadła na przykład i tu sobie rozbiła. Co znaczy mnie wyrzucą? A zapłacili, że mnie wyrzucą? Nikt nie zapłacił. To jest fascynujące po prostu. I następny pusty, proszę. Są przejścia na szczęście, ale ich też nie będzie za godzinę. Tu się proszę przykleili jedni do drugich, jedni. I następni. I następni.
W mieście spędziłem wakacje.
A co pan robił tutaj w mieście?
Na ogródku głównie swoim pracowałem, książki czytałem, <clears throat> zaległości tak w lekturach nadrabiałem, takie tam.
A rozumiem, że później do szkoły pan jeszcze wraca, tak?
Tak, wracam jeszcze.
Czy naładowane są bateryjki przed szkołą?
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Aha. Czyli za krótko jednak te wakacje.
A może za długo właśnie.
Za długo.
<laughs> No tak paradoksalnie tak wychodzi, że za długo.
Mhm.
Za długo, bo się człowiek rozleniwia.
Nie miał pan żadnych takich marzeń, żeby pojechać gdzieś na przykład?
Nie. Szczerze mówiąc, to nie.
Krzysiu, Krzysiu, Jem.
Co? Co?
Zupa.
No dobrze, cieszę się.
To dzięki.
Dawaj, Maniek. Dawaj, Maniek, to już się kameruje! Z kierowniczą, dawaj.
Rzeczywiście! Ała, to wszystko boli.
Mało ci przygód w wodzie? Mamo, no. Wstaw, możesz, na kolanie nie możesz klękać. Zwariowałaś?
Chodzę po tej plaży w truzie, ta robota jest parszywa. Kupcie coś ode mnie, ludzie, zamiast ciągle mnie nagrywać.
Patrząc na te zdjęcia, wydawać by się mogło, że dzieciom przybyłym z różnych stron kraju na kolonię do Zwierzyńca nic do szczęścia nie brakuje. A i organizator kolonii, Biuro Obsługi Ruchu Turystycznego PTTK w Zamościu, gwarantowało zakładom pracy, że dzieci ich pracowników będą miały tu wspaniale.
Gotowa jest. Zimniutka woda. I tu małe dzieci muszą się myć. I gdzie? Nie sięgną przecież nogą, jakiś taki szmyrgiel jak dostanie. I musi się chlapać. I jeszcze przykładowo starszego chlapie, ten to się wkurzy i go uderzy. I już jest. I wystąpienie na apelu jest gotowe. Nie ma.
I ta woda zimna tylko służy tym tutaj w namiotach, którzy sobie właśnie ozimniają piwo tutaj w tym kranie.
No. I piwsko sobie tutaj uzimniają. Proszę, namioty. Nie widzimy, co one tu robią. Przecież dziewczyny się boją normalnie. My się też boimy o nie.
Przyjeżdżają z Zamościa.
Przyjeżdżają Bóg wie skąd.
Ogniska palą, nie dadzą spać.
Palą ogniska po nocy, drą się. Przecież tu strach wyjść w nocy. Każdy się zamyka. Dziewczyny to w nocy po 4 chodzą, bo się boją, żeby jedna mogła się spokojnie załatwić. A smród stąd wieje, a jeszcze jaki wiatr przyjdzie. Tu jest szczególny przykład, no przyjdą taci tacy, nasmrodzą, bałagan zostawią, a później my to mamy sprzątać, a jeszcze ktoś nie posłucha i znów na środek mają wyjść. Kto to widział, żeby koło cmentarza zrobić miejsce wypoczynku?
Żeby tu zakład wcześniej przyjechał, zobaczył, jak to jest i żebyśmy w pewne jechali. I jak rodzice byli, to właśnie dzieci najmniejsi byli w tych domkach. Rodzice pojechali i te dzieci przenieśli od razu tu.
Już od razu przenieśli je do tych chałup. Jeżeli ktoś w nocy idzie i nie zauważy tego, bo może się to zdarzyć, to wpadnie, zrobi sobie krzywdę, a później szefowa mówi nieuwaga, nieuwaga, jeszcze wystąpi na apelu i nagana.
Co to jest ta nagana?
Nagana przyjdzie, ośmieszy go przed całym wszystkimi.
I wpisani do zeszytu i na końcu w ogóle żadnej nagrody nie dostali.
A na końcu, jak na końcu jak są jakieś nagrody, na koniec tego mają być, to nie dostanie.
Dzisiaj na pewno na przykład dwóch chłopców szturchało się, po prostu jak to mali dzieci.
Dwóch chłopców, dlatego szturchało się, normalnie tak się o. No dawaj, od razu, wy dwóch.
I od razu wystąpili.
Wystąpcie.
Płaczą te maluchy?
Nie, nie płakały.
Oni już się przyzwyczaili się do tego.
No, dzięki, no.
Słuchaj, skąd jesteś?
Ja jestem z Jaworzna, z Pieczysk.
To nie masz tutaj daleko.
Nie mam, mam 5 minut na rowerze.
I jak ci się tu odpoczywa na Sosinie?
No Sosinie mi się odpoczywa fajnie, mam dobry klimat, mam piasek, wodę, mogę się kąpać, mogę się opalać.
Dziewczyny ładne też tu przychodzą?
Dziewczyny też tu ładnie, ładne przychodzą, ładnie się z nimi rozmawia.
Ile tak tu spędzasz czasu dziennie?
No zawsze jestem, co tydzień jestem tu prawie, że.
Ile godzin leżysz na słońcu?
No, niekiedy pół godziny, niekiedy godzinę. Zależy, jak słońce opala.
A masz jakieś takie rady dla tych, którzy chcą się opalić, żeby mieć taki ładny kolor?
No, najlepiej to bym proponował olejek do opalania, taki przeciw, udrażniają skór, bo jak się nie posmaruje olejkiem, to można skórę po prostu urazić, przerazić, ja.
A słuchaj, czy ty nurkujesz tu w Sosinie?
Tak.
I co, jak to wygląda to nurkowanie? Bo tu chyba jest dużo mułu.
No jest dużo mułu, ale ja nurkuję tak, żeby po prostu mieć siłę i jak normalny pływak, no nie? Przygotowujący się do ratownictwa wodnego.
Chcesz kiedyś zostać ratownikiem?
Tak.
Czym się różni lesbijka od p***a?
To są dwa ciała stosujące się między efektami elektrojądrowymi, które działają na skutek promieni energozdrowotnych, a w skład nich wchodzą kobieta, płeć żeńska, mężczyzna, płeć męska. Są to dwie siły atakujące te ciała krążące wokół siebie danego krążownika ciał w sferze.
Ale jakoś trudno mi sobie to wyobrazić w ogóle.
No, proszę pana, ja bym nie dali na studia zaoczne albo wyższe, wszystko bym wypowiedział, wszystko, nawet ja bym tam był nauczycielem. To jest po prostu taka szkoła, takie studia, że ja bym tam był nauczycielem, to bym normalnie,
Ale to jaka by była twoja taka wymarzona szkoła?
no, studia wyższe, po prostu wyższa szkoła turystyki i zarządzania albo marketingu.
A w jednym zdaniu da się powiedzieć, czym oni się różnią?
W jednym zdaniu różnią się od tym, że sposoby zagwarantowania tych ciał, czyli stosunek od płodności do małżeństwa, czyli małżeństwo pierwszorzędne i drugorzędne. No.
I będziesz tu całe wakacje na Sośnie?
Tak, jak nigdzie nie wyjadę, to będę.
Dobra. Będziesz pilnował porządku?
Będę.
Będziesz pomagał ratownikom?
Tak.
Dobra, dzięki.